When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy.
Słuchajcie, jesteśmy w pięknym miejscu, malownicza Bacówka. Dzisiaj z panią Marysią chcielibyśmy przygotować dla Was placek po zbójnicku, ale w takiej mojej trochę nietradycyjnej aranżacji. Od czego zaczniemy? Od placuszków.
Od placuszków pewnie. Będziemy...
Tutaj troszeczkę poszliśmy na ułatwienie, ze względu na to, że no nie mieliśmy warunków do tego, żeby wszystko tutaj przygotowywać na bieżąco, ale było to robione, nie wiem, 15 minut temu.
Żeby to wszystko... Tak. Tak.
Słuchajcie, masa, klasyczna masa na placuszki ziemniaczane, ale z dodatkiem bryndzy.
Mamy tu już masę, tak, piękną.
Oczywiście przepis dokładnie będzie na blogu, więc tam sobie możecie wszystko zobaczyć, a my mamy już placuszki.
Dobra.
Musimy wspomnieć, że mamy dzisiaj piękną jagnięcinę, dokładnie.
No, jagnięcinę, nie?
Tutaj pani Marysia jagnięcinkę znalazła dla nas, świetną.
Młodziutko jagnięcinko.
Zaczniemy od placuszków, a przejdziemy do gulaszu. Składniki na gulasz. Mięso, jagnięcina, chorizo, to będzie taka moja wariacja, da nam to troszeczkę aromatu i takiej pikantnej papryczki w smaku.
Tak, już pokrojone ładnie.
Cebula, czosnek, marchewka, grzybki i peperoncino. Więc tak, bierzemy naszą jagnięcinkę, dziękuję bardzo. O, patelnia, szybko będzie tutaj wszystko się działo, więc tak, ogień mamy, dokładnie.
Pewnie jest ogień, mamy duży, to fajnie, będzie szybciutko.
Bierzemy olej z pestek winogron. O, jeszcze nie, sekundkę.
No ja będę czekać, ja wam podam, ja tylko podaję, ja.
<laughs> Tak jest, sekundkę. Nie, to razem będziemy gotować.
<laughs>
Oczywiście, dobrze. Oliwy z oliwek też troszeczkę będzie, ale to za chwilę. Jedziemy tak.
Gdzieś tu mieliśmy już.
Cebula, czosnek.
Rozgrzeje się patelnia, to zaraz będzie.
Tak jest, niech się rozgrzeje. A ja bym w tym czasie się bardzo chętnie tutaj dowiedział paru informacji, bo mamy tutaj coś niesamowitego. Dla mnie, no właśnie, dla mnie to wie pani co, pierwsze wrażenie ricotta.
Bunc mamy. No.
Zaznajomiona jest pani, prawda, z ricottą włoską i dla mnie to jest tak samo wyglądający ser, ale w smaku...
To jest jak mozzarella, nazywają u nas, że to jest mozzarella góralsko.
O, góralska, no właśnie, coś takiego, ale wie pani, w smaku jest tak delikatne, bunc.
No, a to jest bunc.
No słodziutkie, fantastyczna sprawa, naprawdę.
Słodziutki bunc. Już się nam smaży.
Wrzucamy jagnięcinę, niech nam się smaży.
Już się nam pięknie smaży. No i szybko.
Jagnięcinę posiekaliśmy z panią Marysią wcześniej w drobne kosteczki. Pamiętajmy o tym, że im drobniej, tym tak naprawdę to danie będzie delikatniejsze, więc na początku trochę trzeba nad tym posiedzieć, ale warto, bo efekt murowany.
Mhm. No ładnie, ładnie nam się tutaj skwárczy.
Nie? I to nam się musi podsmażyć około 10 minut.
Jak się podsmażyć już, nie? Wiem. Później co będziemy dodawać?
Później marchewka, pieczarki i pokroimy peperoncino.
Mhm. Aha, marchewka będzie, pieczarki.
I to wszystko nam się ładnie, pięknie wymiesza.
Wiem, wiem. Będzie
Następnie dodajemy wino, czekamy jakieś kolejne 10 do 15 minut i nasz gulasz powinien być gotowy. A my zajmiemy się oczywiście plackami.
Plackami.
Nic nie widzę, wie pani, tutaj ten dym mi wpadł tutaj.
No, no, dym właśnie.
Tak jest.
My tu górale nauczeni właśnie na bacówkach i w ogóle przy dymie to nam się nic nie robi.
No. <laughs> W takich goglach powinniśmy tutaj gotować.
No, no. Albo fajnie.
Jak widać, nasza jagnięcina już się tutaj ładnie rumieni, więc dajemy.
Tak, fajnie. Dodajemy właśnie tu do marchewka.
Tak jest. Proszę bardzo, śmiało, zapraszam. I wrzucamy jak najbardziej.
Może łyżeczką. Marchewkę pierwsze?
Tak, marchewkę, tak jest.
Dobra.
Bez peperoncino to posiekamy i wrzucimy na końcu.
Dobrze, dobrze. A te pieczareczki też?
Tak, pieczareczki też rzucamy i wszystko ładnie mieszamy.
Dobrze. O, jak tu gorąco. Ojej, ojej.
O ja.
Dobra, żeby tam nie wpadło.
Śmiało ręką.
Ręką, no żeby ten...
Tak, no. Nie jest łatwo na takim ogniu. Bierzemy rozmaryn.
A rozmaryn właśnie do tego.
Tak jest. Urywamy śmiało. Może pani urwać.
A czy do każdego gulaszu rozmaryn można dodać, czy raczej nie?
Wie pani co, to w zależności od mięsa, ponieważ jagnięcina jest taka dosyć intensywna w smaku i ten rozmaryn właśnie tak ładnie to wszystko, baranina, ale na przykład jakbyśmy dodali do kurczaka, chociaż też niektórzy dają, ale to jest takie dosyć miękkie, maślane mięso, prawda?
A od mięsa wie. Aha, wiem o co, wiem, jagnięcina. Baranina, czy baranina, no taka. To już to... Wiem, wiem, wiem.
Tu mamy takie dosyć mocne aromaty, więc ten rozmaryn nam się pięknie skomponuje.
Tak. Tak, właśnie. Mhm.
Dobra, to bierzemy. I taki mój właśnie tip. Mogę pani zdradzić, że często przy właśnie grillowaniu na żywym ogniu biorę parę takich gałązek rozmarynu, albo nawet same czasami korzenie, znaczy nie korzenie, tylko łodyżki i wrzucamy pod ogień i wtedy nam dodaje taki fajny aromat.
Tak. Tak, na żywym. Tak, tak. No, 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 łodyżki. Aha. Jeszcze więcej do tej, aha.
Oczywiście, to oczywiście mamy patelnię, więc to nie wszystko nam wejdzie, ale jak pracujemy sobie na żywym mięsie, no to to wszystko nam się wtedy fajnie, ten aromat wchodzi.
No, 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 ale to... Tak, to wtedy fajnie. Mhm.
W tym momencie bierzemy peperoncino.
A teraz jeszcze peperoncino.
A wlejemy tak, nie będziemy się zastanawiać.
Peperoncino. Żeby ci się bo tam takie małą myzeckę.
A, jest ok.
Dobrze?
Dobrze jest. Pamiętajmy o tym, że oliwa z oliwek nie jest dobra do smażenia. Praktycznie każdy o tym wie, ale czasami się o tym zapomina, że oliwa z oliwek, jak ją wlejemy, to jest gorzka.
Mhm. No, właśnie.
Więc do smażenia właśnie jakichś placków czy tego rodzaju rzeczy, olej właśnie z winogron albo nasz kujawski też jest bardzo dobry.
Mhm, mhm. To używasz. Aha, wiem, wiem. Aha.
Dobra. Placek zbójecki tak naprawdę kojarzy się, przynajmniej mi, ale chyba nam wszystkim, z dużym takim plackiem na cały talerz, prawda, wypełnionym gulaszem.
Mhm. No, takie gulaszem.
A ja właśnie mam dzisiaj troszeczkę inną wizję na to i chciałbym właśnie zrobić takie małe placuszki, na które sobie położymy nasz gulasz i to tak będzie wyglądać.
Malutkie, inne, inne. Właśnie. No to będzie ładnie wtedy, dobrze.
Dobrze. Dobra, wino. Dzisiaj mamy, słuchajcie, wino gruzińskie, dobrze pamiętam, tak jest.
A wino je tutaj będzie. Mhm.
Czerwone, wytrawne. I jak to się mówi, obficie polewamy wszystko, co jest na patelni.
Drugie. Zaczyna ten placuszek kwascyć, to jest ten.
O, fajnie.
A czekaj, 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 nie bój się tego placka jednego.
Pierwszy tak zwany testowy, czy nam wyjdzie.
No i no.
Dobra. Przyklepujemy nasze placki.
Mhm.
Trzeba wspomnieć o tym, że tutaj Państwo macie oscypki, które można zakupić obok, tak?
Tu, tak, tak, zakupić, tak, i ugrillować od razu.
I tutaj sobie można ugrillować.
I my ich wędzimy też tutaj u siebie na bacówce i ten, no to takie.
Aha. Właśnie, bo słyszałem, że tutaj jest bardzo fajna wędzarnia.
Wędzarnia, tak.
Mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieć na tyle dzisiaj, tak, możliwości, żebyśmy sobie obejrzeli tą wędzarnię.
No, jeszcze będziemy mieli, to pokażę wam tam tą wędzarnię. No, tam se oscypki się wędzą, tam ser bunt się wędzi, bo i są tacy, że chcą se bunt wędzony też, nie?
Aha.
I wtedy go rozsolimy też wcześniej przed wędzeniem i potem go fajnie tak go wędzimy i bardzo.
No tak. Aha. Okej. A jakieś wyroby właśnie mięsne też tam będziecie Państwo, czy tylko sery?
Nie, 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 tylko sery, tylko same sery, same sery, no, no,
Czyli specjalizacja, same sery. No właśnie. Jak coś jest, słuchajcie, do wszystkiego, to jest do niczego. Państwo się tylko na serach tutaj znacie. No i naprawdę te sery, które ja tutaj miałem okazję spróbować, no petarda.
tylko sery, no, takie,
Co? Chyba będziemy powoli przekładać.
no co, przekładać, zobaczymy, czy się nam podsmażyło już troszkę, gorąco parzy strasznie,
Zobaczymy, czy te... Gorąco, tak jest. Trzeba uważać.
no, to tutaj się smakowało.
Ale za to jak będzie smakować. O, bomba.
Ja muszę, aha, bo to jednak gorąco.
Uwaga. O, nam się ładnie tutaj. Tak jest. Przełożymy.
Tak, żeby troszeczkę tłuszcz.
Niech nam się... Tak jest. O. I co? Zrobimy drugą turę i ja mam parę pytań odnośnie do tych pyszności.
Mhm.
Właśnie czym tak naprawdę różni się bryndza od buncu, bo ludzie to mylą.
Mhm.
Jeszcze sam mylę to.
Tak.
Ludzie to mylą. Bo to nie jest takie wcale, wie pani, wszystko proste, żeby tyle rodzajów właśnie serów tutaj spamiętać, prawda?
No to tak jak... No bo bunc, tak jak powiem, to bunc no to jest słodki ze słodkiego mleka zrobiony zaraz świeży.
Aha. I to jest, prawda?
I taki bunc, tak, to jest to.
To jest dokładnie, tak jest.
I ten bunc zostawia się go przynajmniej choć na 3 do tygodnia, żeby on zrobił się taki kwaśny. Kwaśnawy. Jak zrobi się taki kwaśnawy, wtedy ten bunc przemielimy przez maszynkę, możemy i ten blenderem, i ręcznie są takie przeciskarki, żeby dobrze przecisnąć.
Mhm.
I później sól wyrabiamy bardzo dobrze, dorobimy soli, dosypujemy i więcej nic. Nie może być nic więcej, żeby nie dodają masło nawet, żeby to było tłuściejsze, żeby się lepiej smarowało.
Jasne.
Ale naprawdę prawdziwa bryndza nie powinna mieć nic, tylko Dobrze zemleta i tak, i tylko posolić do smaku, żeby nie przesolić znowu i wyrabiać dosyć długo, wyrabiać, żeby ona była taka jak twarożek, no po prostu siedzieć.
Czyli dobre jakościowo składniki. Jak pani tutaj odbiera właśnie tą taką gościnność zakopiańską? Bo ja za każdym razem jak tu jestem, to bardzo to lubię, że wy jesteście tacy otwarci.
Tak, my górale to jesteśmy tacy właśnie tacy bardzo przyjaźni tacy, nie? I turyści do nas jadą, posiedzieć z nimi lubimy, no i fajnie jest, wesoło.
A mam pytanie, a jak na przykład wygląda teraz sezon ten letni? Bo zimowy sezon to oczywiście no, jest dużo ludzi, prawda? Tłok w Zakopanem, narty.
No bo narty znowu jak śnieg, jak to musi być śnieg, żeby był, bo jak nie ma tego śniegu, no znowu ta temperatura sobie trochę tego sztucznego śniegu narobią, ale to nie to, nie?
No właśnie. A to też, no tak.
Na latem, no latem jest fajnie, no i super jest bardzo, bo lubią po górach chodzić, nie turyści.
A no super, jestem zakochany właśnie. Tak.
No to bardzo dużo jest. Jedni lubią wodę nad morze jechać, ale bardzo dużo turystów przyjeżdża w góry.
I co, z roku na rok widzę chyba coraz więcej tych turystów przyjeżdża, prawda, z Zakopanego?
Bardzo. Coraz więcej, coraz więcej, tak, jadą i chodzą se w góry, no i tak jak i tu do nas, tu do Bacówki też przychodzą, kupią se tu oscypki, grillują se tutaj i bardzo są zadowoleni, mogą se zwiedzić góry różne, tutaj mają bliziutko doliny takie.
Mhm. No tak. A ma pani jakieś właśnie ciekawe miejsca, które na przykład by pani nam poleciła?
No to zależy jak to, jedni lubią wysokie, żeby gdzieś tam dalej, a tak to jedni na przykład tu Dolina Kościeliska, Dolina Chochołowska to jest taka spokojna trasa.
Ta Dolina Chochołowska jest taka bardzo tutaj malownicza, prawda? Takie to wszystko jest...
Malownicza, tak, tak, ona jest.
Nie trzeba się od razu, słuchajcie, wspinać na wysokie góry.
No nie trzeba, schronisko tam mamy też.
Tak jak dzisiaj na przykład byliśmy dosyć wysoko. Tu też można znaleźć bardzo fajne, przyjemne miejsce kameralne z rodzinami, prawda, żeby sobie pochodzić.
W Dolinie Kościeliskiej. No.
Nasz gulasz powoli już dochodzi. Będzie, zaraz będzie, tak jest.
Będzie, bo pachnie, tak pachnie, że chyba...
Teraz bierzemy sól, pieprz. I nie oszczędzamy ani w jednym, ani w drugim.
Masełko. Na końcu masełko było.
Na końcu masełko, tak. Jak to wino nam się z tym masełkiem połączy, no to będzie miodzie.
Super. Dobrze tak położyła?
A jak najbardziej.
Tak?
Dobra. O! I na koniec parzy.
O, teraz to parzy. Teraz parzy.
Dobra. A, teraz to jest bomba. Dobra.
To ja tą patelnię wezmę.
Dobra, dziękuję bardzo. O, teraz dopiero czuć ten rozmaryn.
Pięknie, pięknie.
O, super. Ale to zaczyna wyglądać.
O, jakie piękne, piękne.
Dobra.
No super. Pięknie to wygląda, ale jeszcze lepiej będzie smakowało.
O. Mam nadzieję, że będzie smakowało.
No, to próbujemy.
Tak jest. Należy nam się.
Fajnie chrupiące.
O Boże. No
Fajnie wyszło, prawda?
bardzo pyszne jest, ja takich placków nie jadłam i w ogóle nie. Super.
Dosyć są tłuste, ale jednak, no bo ten tłuszczyk z jagnięciny tam się nam pojawił. No ale to.
Ale ta bryndza, jakie to daje do tego też smak, to w ogóle takie pycha.
Pycha. Bo gotowaliśmy z sercem, więc musiało nam wyjść.
Pyszne.
Pani Marysiu, ja pani bardzo dziękuję za nasze dzisiejsze gotowanie.
Dziękuję również też.
I mam nadzieję, że jeszcze tam zajdziemy do tej wędzarni, obejrzymy sobie to za chwileczkę, tak?
No właśnie, byśmy pokazała tą wędzarnię.
No oczywiście, oczywiście.
No, ja też dziękuję.
Super, bardzo dziękuję jeszcze. <laughs> Dziękuję, bardzo dziękuję.
Byłoby miło poznać, bardzo miło było poznać pana.
I na pewno będę do pani wpadał.
Dobrze, dziękuję.
Zawsze jak będę schodził z góry, to będę pamiętał.
Zapraszam.
Super.
Zapraszam zawsze, zapraszam na Azyntyce.
Słuchajcie, jeśli to, co dzisiaj dla Was przygotowałem, zainteresowało Was, bądź chcielibyście sobie odtworzyć ten przepis i ugotować go jeszcze raz w domu, jeśli Was interesują inne przepisy, zapraszam Was na mojego bloga pan ripley.com, również kanał Pan Ripley na YouTubie. Polubcie, subskrybujcie, wchodźcie, wpisujcie, będę na pewno odpisywał, bądźcie ze mną i jesteśmy na łączach przy następnej przygodzie pana Ripleya. Strzała!